Jak miła ta nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, myśmy tam pobieżeli i ujrzeli.
Stefan Górawski, kierownik klubu batalionowego, przedstawiciel organizatorów festiwalu.
Po raz dwunasty odbył się w Głogowie festiwal Szopek. Ile szopek wpłynęło na tegoroczny konkurs?
W tym roku czterdzieści cztery szopki oraz ponad sześćdziesiąt ozdób świątecznych. Chcę powiedzieć, że kategoria ozdoba świąteczna pojawiła się w tym roku po raz pierwszy. Efekty są bardzo zachęcające. Tutaj chodzi o kultywowanie przede wszystkim tradycji, dawnych polskich tradycji, jeśli chodzi o dekoracje świąteczne. I ta ilość, która wpłynęła, nas w pełni satysfakcjonuje. I oczywiście jest tutaj kilka bardzo ciekawych prac, które utwierdzają nas w przekonaniu, że warto było taką kategorię konkursową ogłosić.
Trudno było wybrać te najpiękniejsze szopki, te najpiękniejsze ozdoby?
Trudno było dlatego, że autorzy wykazali się kolejny raz zresztą inwencją twórczą, jeśli chodzi o same pomysły, jak i materiały, których użyli do ich realizacji, więc przyznaję, że dyskusja jury była burzliwa, no ale w końcu okazaliśmy się jednoznaczni, przyznając Grand Prix festiwalu uczennicy gimnazjum numer pięć.
Laureat otrzymuje nagrodę rzeczową ufundowaną przez prezydenta Głogowa. To jest takie Grand Prix, Złota Gwiazda Betlejemska oraz oczywiście statuetkę.
Złota Gwiazda Betlejemska, Patrycja Machel, Gimnazjum numer pięć.
Zwyciężyłaś, dostałaś główną nagrodę, nagrodę Grand Prix tegorocznego festiwalu Szopek. Opowiedz, jak wygląda twoja szopka?
Tak, wygląda jakby tradycyjnie, nie spodziewałam się, że wygram. Po prostu figurki z drewna, pomagał mi trochę dziadek. Przy wizualizacji pomagałam pani Pajdzik z plastyki, bardzo ją pozdrawiam. Szopka wygląda tak jak normalna szopka, ma sianko, ma różne postacie, które występują, ma też nawet pana Tadeusza i różne tam takie postacie.
A dlaczego wzięłaś udział w tym konkursie?
Zachęciłam ją do tego pani od plastyki, wiele osób i no nie spodziewałam się, <laughs> że wygram.